If you're scared to fly, I think my own Gdzie? Yeah. No, no jak bije to się zrespi w tym miejscu gdzie zlogoł, nie? Sabrinka nie, nie no kurwa kmini mm. Już kity kurwa można się odebrać Ten Sabrinka mi spominamy z gier, że mamy perma wszyscy to nie będziemy grać 10 sekund Ej plecy! Co ty robisz tu? Ej leader guild i kurwa bana dostaniemy Serde liś tam Bany <laughs> mamy Czekaj e... O kurwa Halo, słychać mnie? Klawiatura przerywa Wychadź mnie klawiaturę przerywa Ten powder trzeba

Ja idę tam na ten na ten odziopiędzie, Ale gdzie, ale gdzie, gdzie mam iść? Tu, tu! Leć! Poleciał Raz, daj tak, tak mój tertek. Tu biegnij go! Jeć. Nice! Kudol! Dawaj, dawaj tam! Du beczki, dubeczki Nice! To jest serwer dla takich idiotów On dwa, dwa, dwa ja mam dwóch trzy zjadł z rzędu Jezu, Ej, nie obracajcie jednego, panowie Pomagam ci Tak Kurwa Ej, dawaj go tutaj, Knoki Jeszcze raz Dobro, Dobra, ja